Proszę o podanie wyników. 19 głosów za, brak głosów przeciwnych, 3 głosy wstrzymujące się.
Trudny budżet, wymagający budżet. Przede wszystkim wszystkie zobowiązania z poprzednich lat należało uwzględnić, ale udało się go zrobić poprawnie. Mamy nadwyżkę operacyjną, co jest dla mnie ogromnie ważne, czyli ta wypłacalność miasta, dochody bieżące większe od wydatków bieżących. Co istotne, to przede wszystkim inwestycje horyzontalne, czyli amfiteatr. To moje oczko w głowie, w marcu dokumentacja, kolejny etap pozyskania środków zewnętrznych i realizacja obiektu.
Tutaj nie było wątpliwości, radni Koalicji Obywatelskiej za budżetem. Dlaczego?
Ponieważ jest to najlepszy budżet, jaki mógł powstać w pierwszym roku kadencji Marcina Pabierowskiego. Niewiele wad, a bardzo wiele pozytywów.
W dużym skrócie te pozytywy to?
No przede wszystkim to, co się nowego pojawiło w budżecie, jak dla mnie przede wszystkim fundusz budowy dróg osiedlowych, którego brakowało, a teraz wiemy, że te drogi będą co roku cyklicznie powstawać.
Udało nam się do tego budżetu wprowadzić wiele naszych zadań. Są to głównie inwestycje drogowe, ale też jest to pomoc dla strażaków czy dla harcerzy.
Jakie plusy są największe tego budżetu? Te poprawki, które udało Wam się wprowadzić, czy inne kwestie?
Mimo tego, że jesteśmy w opozycji, prezydent ma samodzielną większość w Radzie Miasta, udało nam się nasze pomysły do budżetu wprowadzić, z tego jesteśmy zadowoleni. Myślę, że również z tego zadowoleni będą nasi wyborcy.
Nie głosowaliśmy za tym budżetem, ponieważ niepokoi nas zadłużenie, deficyt miasta oraz mały udział środków w budżecie na inwestycje, zaledwie 15%, chyba że to ulegnie poprawie w trakcie roku budżetowego. Natomiast z drugiej strony nie chcemy do tego podchodzić politycznie, czyli głosować przeciw tylko dlatego, że to jest prezydent z Platformy Obywatelskiej. Chcemy mu też dać szansę na realizację pierwszego jego autonomicznego budżetu.